Więc o północy by można. Ale to dzisiaj jest
Dzisiaj, no
środa, to Damian nie wbije, ni chuja.
A, no to dobra.
Ale mogę zapytać.
To się zapytaj.
To chwila. No to co?
Czekaj, czas oczekiwania na Inferno 2, 2, 16, Office 1.50.
To tak nie działa, nie pierdol.
Dawaj Office, kurwa.
Robimy tak.
Nie.
Rosyjska lur... Dobra.
Łe. Łe, kurwa, co ty go pojebało? Pojebany chłop.
Tak.
Miałem oferować, kurwa, że granie na wszystkich mapach, dopóki nie wygramy, ale kurwa to nie dzisiaj. Bo ja kurwa muszę o 5 wstać.
Słuchaj, <laughs> możemy tak zrobić, <clears throat> ale chciałbym już być w pozycji siedzącej, wiesz?
<laughs> Chcieć to co możesz.
A nie, że kurwa leżę i się wkurwiam.
<laughs> Dawaj Office, kurwa.
Kurwancka. Ludzie mnie wkurwiają, wszystko mnie wkurwia.
No ja z tobą dawno nie gadałem, więc ja cię raczej nie wkurwię.
Ty mnie nie wkurwiasz.
Jeszcze. Nie narzekaj, dostałeś dziś kebaba.
Chujowy był.
Aha.
Tak jak coś.
Nie widziałeś tego? W sensie nie wiem, czy masz live odpalonego.
Nie. A nie, mam, ale nie wiem.
Ja pierdolę, kurwa! To ja później będę musiał tego live'a pobrać chyba. Czy to CS-a wrzuci.
No co dolisz? Chłop jaki kurwa odpalony jest. Jebać.
O kurwa, 6 HP.
Na daleko i na blisko.
Dobra.
Lewo.
No ja mam 6 HP, kurwa, ja się nic z tym nie zrobię.
No, wiem, no mówię.
Przynajmniej za zero.
Ja też nie.
No geniusz, kurwa. Geniusz zbrodni.
Umieram.
No nie dzwoń mi teraz. Dobra, idę się szybko wjebać.
Kurwa. Lubię fez! Ty kurwo jebana!
Блять, говорю, иди в бумагу бери, нахуй ты туда идешь?
Co się stało? Co robisz? Co robisz? Może? <laughs> O kurwa. Nie wychylaj, nie wychylaj, to jest Izak!
Ja pierdolę, <laughs> weź mnie nie śmieszaj, okej?
Nie chciałbym nic mówić, ale w pizdę dostajemy.
Co ty kurwa nie powiesz? Mam jednego fraga, chłopie.
Nie no spoko, ja nie wymagam, żeby ktoś by siedział ze mną kurwa tu wiesz, do końca live'a.
Co ty kurwa?
<laughs> Bo spierdalam.
Łe, kurwa mać, bym wydupcył znowu herbatę.
Ja pierdolę.
Mam kurwa dość wrażeń na dziś.
<laughs> A kurwa, wyprałeś tego? Tą pościel czy nie?
Mhm.
Jo pierdolę.
Nie no, jutro mówię lekarzowi, chłopie, skończ pierdolić, pozwól mi siedzieć.
<laughs>
O ty kurwo. Bo ja muszę rangę w CS-ie nabijać, nie wkurwiaj mnie tu.
Wstań i powiedz, nie jesteś sam. Tutaj no, po boku będzie spróbuj.
Ale kurwa, ja się w ziemię patrzę jak jebany wytrzymał.
Skarbu szukasz, to to odpierdalasz.
Ja pierdolę. Ja tu jem, gram, patrzę na czat, kurwa, chłopie, multitool pierdolony. Czemu ja co pieniędzy nie mam, kurwa? Chuj tu chodzi, ty?
Co?
Czemu ja co rundę nie mam kasy, kurwa?
Bo wypierdalasz się i kurwa...
A mapa jest jakaś spierdolona, kurwa.
<laughs> Słuchaj, to chyba nie jest problem z mapą.
Z mapą jak chuj.
<laughs>
No patrz! Chłop już czeka, kurwa, na mnie!
No kurwa.
Jebany, wcelowany, ghostują, banujcie, kurwa, jebany.
<laughs> Kupstują. Dasz sobie radę?
Nie.
Co? Inferno teraz?
Tak. Waw coś majstruje przy becie CS-a.
<laughs> Mówisz?
No. O kurwa.
I co, chciałbyś sobie sprawdzić?
Nie, nie o taką betę. Bo to jest DLC, a oni coś przy becie.
A, dobra, w ten mówi, w taki sposób.
No. Jest szansa na wyruchanie szympansa, iż kurwa
Dodaję. <laughs>
będzie beta publiczna. No co?
Ja kurwa kończę live'a zaraz i kurwa idę go od razu pobierać.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
No ja umiem, ja umiem.
Jest szansa na wyruchanie. Kurwa.
Nie znasz tego?
Ja się czuję. Co?
Nie znasz tego?
Nie.
Serio?
<laughs> Ja pierdolę.
A to jest chuj, my takie mieliśmy kiedyś na PKM-ie. Ty masz PKM?
Mam podstawę konstrukcji maszyn.
Tak, my mieliśmy kurwa na PKM-ie, że ten... A nie, to było na BPS-ie, to chuj. Masz budowę pojazdów samochodowych?
Nie.
Chuj, mieliśmy na BPS-ie, nie? Jeszcze taki nauczyciel skurwysyn jebany, nie?
I ten, i coś tam było, że ziomek się nie nauczył na sprawdzian, czy tam kartkówkę, coś tam miał go pytać, już nie pamiętam, jak to było, nie?
No.
I ten, coś tam, coś tam gadają, gadają i on coś tam, że jesteś, masz coś tam wiedzę jak szympans czy coś tam, nie? I ja do ziomka, ej stary, jest szansa. On jaka szansa na wytkanie szympansa, kurwa. Jak się zaczęliśmy napierdalać, kurwa, w czterech. Później całą noc musieliśmy, kurwa, stać, kurwa.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
O kurwa.
Jest szansa na
Odcinam mu, kurwa, drogę. Jedziemy go, napierdalaj w niego.
Kurwa, że się nie doskanować tego gówna.
Da się.
Nie da się. Dostał kurwa 32 na balkonie.
Łe, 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 łe. Balkon?
Mhm. Pod balkonem.
Dobra. O ta kurwa.
No i chuj.
Kurwisko przegłyn na strunę. A propos Malika.
<laughs> Ja pierdolę. Kurwa. Ej, nie masz psychy. Mi jutro nagrać kurwa snapa. Jak będziesz gadał z doktorem i kurwa do niego powiedzieć, czy jest szansa.
Słuchaj. <laughs> Generalnie to nie do mnie tak, że nie mam psychy. Także ten.
A będzie szansa?
Będzie.
No i git.
Pomszczę cię, przyjacielu. Kurwa, nie mam mammo, chyba chuj do dupy. Zdychaj, kurwo. Zdech. Jest. Xbox, kurwa, achievement. Tak.
<laughs> Ja pierdolę.
What the fuck, amigo, vos estás re loco.
O kurwa, wszyscy mordo, nie ma nas. O kurwa. Jak się wychyliłem, to mówię, o kurwa.
Ja się widzę kurwa jak biegnie eskapada z pierdolenia. Już chyba będę miał materiał do poćwiczenia trochę montowania. On ma loła kurwa. No.
Jadę. O kurwa! Wyskoczył znikąd, ale się go obsrałem, ja pierdolę.
My popatrzyłem na ten z tym nade'em, nie? Co chłop zginął kurwa i myślałem, że to ty.
<laughs> Umiera. 3, 2, 1. I uwaga. Z. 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 No kurwa, zdychaj szybciej, chuj. Jest jeden wcelowany.
No i chuj.
Chuj w niego.
O, dostałem asystę. Jej! Grałeś w ogóle w ten Detroit, kurwa, czy nie?
Oj, oj. Nie. Ale się zbieram od 2 dni, żeby włączyć. <laughs> Zrób licznik, kurwa, w tym filmie, okej?
Co?
Jak będzie ci się chciało, to zrób licznik, kurwa.
Nie ma kurwa szans.
Co to, kurwa? Robert coś wysłał.
<laughs> Robur?
Robert. Idę.
Ja spierdalam.
O kurwa, plecy, plecy, plecy.
Kurwa no.
O kurwa.
Się kurwa nazywałeś mokre włożka.
Jadą.
Fajnie, dzięki. Minus 50.
Przepraszam, byłem reload.
Cipa jesteś, nie reload.
AC, AC, pajace, AC, pajace. Je, nie. Tak, nie.
Nie.
Kurwa, chuje jebane.
<laughs>
Ty widzisz, Inferno daje dla mnie, kurwa.
Ale nie dla mnie, kurwa, i dla tego Game Agency.
Ale to ja jestem niepełnosprytny.
No właśnie, i masz mało do gadania, kurwa.
O ty kurde. O, chłopie, umieramy. Patrz, będą jechać, jak chuj. Skok, skok. Spokojnie, to się uda. O kur...
Tu kurwa nikogo nie ma.
Jak nikogo nie ma? Remis, czyli generalnie oddaję.
O, chuj w dupę, penis, kurwa, do widzenia. Nie gram na tej kurwa jebanej mapie.
Remis, chuj w dupę penis, ja pierdolę.
<laughs>